Pompują się tam, biją koniczynę na prezentacjach, że on ma być 70% mocniejszy. Później przychodzi do premiery, a oni nie, nie, nie róbcie, jest w 100% prohibicja. Panowie, witam wszystkich bardzo gorąco w ten piękny, słoneczny poranek. Jest godzina, czekaj. Godzina 8:12, także w końcu wstałem jak człowiek rano z energią, poszedłem na siłkę o 3 rano, bez pierdolenia. Już grałem aktualnie w Skyrima z 3 godziny.
Musi po prostu więcej.
I muszę powiedzieć, że Skyrim to jest dno.
Hej, ty! Poczekaj.
Nie, dobra gierka, ale...
A, T, C, U,
Dobra gierka, bardzo dobra gierka, tylko cholera, tam jest problem, bo ty levelujesz postać, ale gra leveluje potwory i ty się dolewelujesz, a później potwory są jeszcze
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Hej!
wyżej od ciebie.
P, Z, I, nie.
Ja bym tego nie zrobił.
Także no bieda, bieda, bieda.
B, P,
O kurde, samorodków zarobiłem golda miliony.
No, nie, roz, to, wydawa, to, C,
Niewolnicy.
Tak nie może dalej być.
Tu trzeba będzie się pozbyć Blodwyna chyba, żeby on uwolnił niewolników. A jakieś questy, coś? Pardos.
Wypi.
400 expa? Łopanie. Patrick.
Hej, ty! Chcę przy, na, to, ale, do.
Tu się dowiadujemy, że trzeba się pozbyć obstawy, to chłopcy niewolnicy zdecydują się na ucieczkę.
Słyszy się to.
Wracając do tego Skyrima na szybko, tej.
Nikt mnie nigdy
Motyw jest tego typu, że gdzieś tam robię dalej tę postać, rozwijam ją. Ogólnie robię pod maczugi, pod broń jednoręczną, bo wiadomo, broken buildy zawsze działają, typu skradanie i one-shotowanie z łuku. Ale to nudne zaczyna być. Ja jebiks. Już to one-shotowanie z łuku to ja 15 razy robiłem ten build i on dalej jest viable. Ale chciałem zrobić conjuration build, czyli przyzywanie Dremory, Deadry i tak dalej, żeby ci tankowały i ty walisz wtedy z mieczywka. Panowie, no potencjał jest zajebiście wysoki, zajebiście duży, ale jak to później wychodzi w praniu, to się odechciewa żyć. Bo problem jest tego typu, że wszystko to takie bullet sponge. Trzeba by chyba abuzować alchemię, żeby to działało. No co jest? Ja jebiks.
Zaspamowali mnie. Naprawdę trzeba by alchemię w piździec zabiuzować. Alchemię, enchanting i smitingu się chyba nie da. Może delikatnie, jak najpierw użyjesz alchemii i enchantingu, no ale ja nie chcę abuzować. Ja chciałem normalnie zagrać gierkę bez broken jakiś mechanik, a to się nie da. Skyrim serio powoduje, że ty musisz abuzować. Tak jak to skradanie. Kurde. Pokaż mi build, gdzie... Co jest? Myślałem, że się ścięło. Pokaż mi buildzik, gdzie bez skradania dasz się przejść, powiedzmy, te potwory takie mocniejsze. Jest pojebane, bo możesz nawet one-shotować w sumie na skradaniu smoki na hita. Tylko znowu trzeba alchemię i enchanting, żeby mieć zestakowane overcapping 200 skradania, 300%. I wtedy można no... Ja pierdolę. I wtedy można na totalnym chillku otrząsnąć na przykład smoka na strzała, nie? Tylko to już mówiłem, to stakujesz w powietrzu strzały, bo robisz coś takiego, że zatrzymujesz czas krzykiem, smoczym okrzykiem, stakujesz w powietrzu strzały i jazda. I one w jednym momencie uderzają smoka i esa. Ja pierdolę. No, spamują, ty. Nie da się nic zrobić, bo jest taka nawałnica ciosów. Dostajesz ciosa co sekundę. I znowu dwa się naraz. Jezu. Można by to też właśnie tak na spokojniej, bardziej systematycznie te pełzacze zabijać. Ale zauważcie, ja to mam jakiś niefart w Gothicu, bo ilekroć nagrywam, to zaraz deszcz pada. Nic nie widać. Przecież ja tu mam widoczność 2 metry. I to bez pompy. Nie wiadomo, co się dzieje. Pierdolisz. Cały czas dwa No trzy pełzacze, co? Zaspadnę. Dobra, trzeba zmienić zbroję. Bo przecież jak mnie zobaczy ten przygłup z kopalni, to powie: czekaj no, ty podły bandy. To jest w ogóle popierdolone. On mówi: czekaj no, podły bandyto, jak oni sami bandyci. O co chodzi? Chyba że powiedziałby przeklęci piraci. <laughs> Też jest taka opcja.
Garas.
Z.
Teraz Bloodwyn tu przyjdzie. On jest dosyć chyba mocny z tego, co się orientuję. Ale tu jest zwój wiru, który go albo zone-shotuje, albo unieruchomi. Zobaczymy za chwilę. Ja pierdolę, jeszcze jak zimno w chacie dzisiaj. Już się taka jesień robi. Zaraz odpalam ogrzewanie, bo tragedia. Co tu się dzieje? O, idzie. Czyli tak, rozmawiamy.
Chwila.
Zabiłeś
Nie tak.
Dość gadania, walczmy, tam jakieś dialogi dla dzieci. Trzeba od niego uciec jak najdalej, ale w taką odległość, żeby zdążyć skastować wir. Aha, zone-shotowało go, ty. <laughs> Ja pierdolę. Co jest? On 1000 golda miał? Dobre to było. Gościu po prostu dostał bułę. Bardzo mnie to imponuje, takie coś. 4.
Dałeś temu tak.
Teraz trzeba pogadać z Torusem. Torus chyba uwierzytelni rozkaz uwolnienia niewolników.
Uwo.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Wys. Lepiej. Mu. Je.
A, on się posrał, że musisz mi dać mojego przełożonego przyzwolenie.
Tak traktować.
Typowy robal, co się boi. Aj. Chłop się boi swojego szefa. Już jest niewolnikiem. Skończony jest w tym momencie. Tu się oświetlenie totalnie spierdoliło już. Nie dość, że widać na metr, to jeszcze jakieś przebłyski są. A ja tutaj przyszedłem, bo tu jest sarkofag. Tylko pytanie, czy to jest w ogóle warte otwierania. Nie było warte. Jeszcze mnie zatruło? Ja pierdolę. Za 7 sztuk złota zatruło mnie. Żeby tu jakaś tam tabliczka kamienna była czy coś, to worth, a tak to waste. Naprawdę nic nie ma? Paranoja, ty.
No nie mam żadnej kamiennej tabliczki, mam stare, ale one nic nie dają. Ja pierdolę. No tak o, dla fantazji można sobie było tam, że tak powiem, przyjść i zebrać powietrze.
Nie musisz mnie o to pytać. Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Czekaj, bo tu jabłko chyba było. A jak?
Co zamierzasz? S, B, T, N, A, I, D, C, Dla, B, K, U, D,
Torus posrał zbroję. Okej. Ale już się zgodził. Powiedziałem, że chłopie nie pękaj, uwolnijmy niewolników. Tak jest game plan. A później się pomyśli co dalej. A on tam na początku, że no, to, no, ale przełamał się. Siła perswazji bezimiennego 9000.
U, S, D, A, D,
Mogłem powiedzieć wcześniej.
Okej, boys.
Dro, S, idą oni, więc.
Polecieli. No i to już jest wątek tak naprawdę ten od początku gry, który mieliśmy rozwiązać zagadkę zaginionych ludzi, pierdoły. To tyle, dosłownie, tyle i aż tyle. Pójść.
O jakiej to Dla, P, co sta, to szyku.
Aha, tutaj coś o kruku, informacje.
Co musz, bla. Po handlu. Napi. Na może. Zdrów.
Ja pierdolę! 1000 expa za butelkę piwa, nie?
Pohandlujmy.
Nie wierzę. Ta gierka mi ryje psychę momentami. Czy coś tu jest warte kupienia? Chyba nie. Butelek nie potrzebuję na razie. Pojebane rzeczy. Uwolnienie niewolników, czyli zaginionych. 500 expa, butelka piwka 1000. No Gothic w pigułce. To jest dosłownie God hits the game.
Hej! Zdr.
Pokaż głowę Bloodwyna. Bezi też jest dobry zawodnik. Nosi głowę chłopa w kieszeni. Tak o. Nosi sobie głowę. Samorodki będzie trzeba wymienić. Tutaj są zombie, których no nie zabiję, nie dam rady. O! Kurde, trzeba uważać, bo chyba dostaję bułę na strzała. Nie chcę skłamać, ale oni mają ze 600 damage'u. Pozbieram tylko co się da.
Bo ja tam spierdala jeden z drugim. O, talerzyk, to wszystko to goldzik. Dosłownie, goldzik za free. A tu, co jest istotne, to ten szczaw królewski. Ja sobie tak ich odciągnę. I zaraz będzie... <gasps> Pa, pa, pa. Zadyszki złapali. Teraz trzeba kruka odpalić, skrypt. No my już wszyscy wiemy, każdy grał w Gothica, więc co się stało, to wydaje mi się, nie muszę tłumaczyć. Ale jak ktoś nie grał, to powiem. Kruk próbował się włamać do krypty. Tylko tyle i aż tyle. Jeszcze pójdę szybko do Snapesa, co by wymienić samorodki na gold. No trochę tego wypadło. Czekaj, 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 czekaj. A to Crimson, sorry, ja mówię Snapes.
Hej. Pohandl.
No, spoko. 600 sztuk złota i znowu 3K. Co chwilę dosłownie się spłukuję z golda i później wracam do świata żywych. 3000, to co, gadamy z magami wody. Tu sporo expa teraz będzie za free. Kolejny level wpada w tym momencie. 7 punktów do nauki tworzenia potek na siłę. Czekaj, czekaj. Z Saturasem. Bo zarówno znalazłem lansa, znalazłem trochę tych artefaktów, uwolniłem niewolników.
Mam.
Mam pierścień, informacje o kruku, otworzył kryptę,
Jeśli ma to co przy nie mogę od wie. Oba z do muś. Jeśli a w na je bar na z re z dobrze.
relikty, pizda expa.
Po co? Z a k s. Niech.
Teraz mogę powiedzieć, że byłem w tych i tamtych ruinach.
Hej. Tak to.
A, w jednych byłem, na to wychodzi, dobra. A 100 expa nie chodzi, że tak powiem, piechotą.
Przy k s o k w b a z b f m p n a h n k z p to po przy po ma.
Ale. Dobra, przywołanie Kłachodrona. Ale zanim to zrobię, to jeszcze pozwiedzam okolice. Czekaj. W ogóle, panowie, was trochę zawiodłem, wydaje mi się. Bo... A, zbroja tutaj. Bo mówiłem, że zrobimy pancerz z płytek... Zbroję z pancerzy, czy z płytek, już nie wiem, jak to się nazywa, ja pierdolę. No z płytek pełzaczy. Zrobimy to teraz. Tylko będzie trzeba wziąć amulet na zręczność.
I 7 punktów nauki. Kurde, za 5000 bym dostał tę księgę na naukę walki bronią jednoręczną, ale też potkę mógłbym za 5000 kupić. Tylko że w tym momencie 5K to jest za dużo, żeby tak sobie rzucić. Więc no będę kisił ten gold. Przynajmniej na razie. A która to godzina w grze? 19. Uuu, to trzeba się przespać. Bo się robi ciemno na nagraniu. To mi się w ogóle nie podoba. Też jest ogólnie coś spieprzone, bo ja kodekiem takim nagrywam. Nie nagrywam, tylko renderuję. Powiedzmy, który bardzo próbuje zaoszczędzić bitrate. Ale w czasie renderingu, nie nagrywania, bo ja nagrywam teraz dużym bitrate'em. To nagranie jest w bardzo ładnej jakości, tylko później się pierdoli, jak renderuję. Tak jak w 4K renderowałem, to to wybierało zawsze highest quality i tak dalej, ale jako że teraz renderuję w 1440, to tam wziąłem opcję bardzo delikatną, żeby kompresowało, nie? I kurczę, im bardziej jest ciemny obraz, tym bardziej kompresuje. Jak jest jasne nagranie i powiedzmy w trakcie dnia w grze i dużo dobre oświetlenie i na kamerce też, to wtedy nie kompresuje.
Nie mów, że to nie.
Z jakiegoś nie wiem dlaczego. A jeśli kompresuje, to delikatnie. A jak jest ciemne nagranie, to z jakiegoś powodu, o co to chodzi, nie mam pojęcia. A bitrate też obniża, bo jest tu bazowo 40 tysięcy, a to też pojebane. Nagrywałem w 4K, to miałem bitrate 200 tysięcy. A teraz w 1080p to już tak naprawdę 30 tysięcy gwarantuje ci lossless, że nie widać spadków różnicy.
Nie zasłużył. Przyszło mi to do głowy.
Dobra, wilk.
Mam dla ciebie świetnie.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Trzeba się przespać.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Ja biorę chyba ten amulet na zręczność teraz.
Mogę ci opowiedzieć o
Do rana. Tylko że wilk rano jeszcze tu nie będzie na ławce. A jest.
I co z tą...
Nie wiem już, w co wierzyć.
Już skończone. Dzięki.
Nie ma za co.
Myślisz, że ja mam lepiej wiedział?
O, 100... Zręczność 80? Damn, bro.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
To co robimy?
Oczywiście wie wszystko lepiej.
Pozbywam się pierścionka.
Sam by na to nie wpadł.
To rzeczywiście prawda na ten temat.
Pierścień dzika potrzebuję i tak. No dobra.
Nic mnie już nie dziwi. Właściwie wszystko lepiej.
Obawiam się, że jest tylko jedna opcja.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Trzeba kupić od Nigela amulet. Mogę sprzedać ten amulet za stówkę.
Nie wiadomo, komu można ufać.
I w sumie ten drugi też mogę sprzedać.
Nie on się do niczego nie dowie.
Amulet Franco mogę sprzedać.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Te jakieś pancerze z dupy. No i wezmę to, co mi potrzebne.
Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. To naprawdę nie mój problem.
Amulet mocy. Będzie ewidentnie no nieoceniony.
Trudno mi w to uwierzyć.
Co? Jeden punkt siły za mało?
To tylko plotki.
Ziom. Nie strasz.
I tak mnie tego nie dowie.
Czego nam brakuje? 4 punktów zręczności. To jak można by to uzyskać?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Można by uzyskać te punkty
Trzeba po prostu słuchać.
goblinimi jagodami. Gothic 2
Widzi i słyszy się to i owo.
i miksturą zręczną. A nie, pierdolić. Bo ja zaraz i tak znajdę coś, co mi gwarantuje te punkty, więc na razie pójdę do Jarkendaru. Zdjąłem jeden pierścionek, prawda? Zdjąłem. Weźmiemy sobie od pięknej kobiety Lucy pierścionek na zrękę i będzie idealnie 81 zręczności. No jest różnica, słuchajcie, 100, 120, a tutaj po 55. No to w skrócie ten pancerz będzie 2,5 raza lepszy od pancerza najlepszego, który miałem poprzedniego. Chyba że... No tak. No. Prawie trzy razy względem tego lekkiego z pancerza świątynnego.
Tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Także sporo zmienia, biorąc pod uwagę, że ja mam mało HP, to będzie bardzo dobry sprzęt. I też wygląda ślicznie. Nie wiem, o co chodzi, ale cholera, to jest najładniejsza zbroja early game. A może i najładniejsza w całej grze, no jest tak to kozacka, że ja pierdoli. Także zrobimy to i tyle. Co ciekawe, jeszcze miałem coś o Nvidii powiedzieć. Panowie, Nvidia zdjęła, jak to się nazywa, no te klauzule, bo oni już od dzisiaj mogą robić openingi, no i też były wysyp, wszelaki wysyp każdego kanału w zasadzie gamingowego odnośnie tej Nvidii, bo oni mogli tylko openingi zrobić jak na razie, a przynajmniej nie zrobić, tylko upublicznić openingi.
Tylko o co chodzi? Nvidia to tak sobie rozłożyła w czasie, że najwcześniejsze benchmarki mogą być chyba w dzień premiery dopiero. Ja pierdolę. Robią sprzęt, gdzie pompują się tam, biją koniczynę na prezentacjach, że on ma być 70% mocniejszy, a później przychodzi do premiery. Co to się stało? Co to jest? Krzak. Później przychodzi do premiery, a oni nie, nie, nie róbcie, jest stuprocentowa prohibicja, jeśli chodzi o recenzję. Recenzję po premierze. No to co, oni boją się? Jak zrobili tak zajebisty produkt, to albo pozwalasz go recenzować, albo morda w kubeł. No, ja nie wiem, o co chodzi. Nvidia ostatnimi czasy leci w kulę jak pojebana, a ludzie tacy jak ja, no i tak nie mają wyboru w sumie i jeżeli chcesz najmocniejszy sprzęt, to niestety w tym momencie Nvidia dalej.
Nie mów, że to nieprawda. Chcę się
AMD musi no, od buta wkroczyć do gry, bo już mnie to tiltuje. Jak oni nie ogarną pierdolnięcia, to ja się bardzo zeźlę w tym momencie. AMD powinno wejść z butami na mordę Nvidia i powiedzieć krótko.
Był w sztok pijany.
A nie tak jak kiedyś w ogóle AMD próbowało robić high-endowe karty, a aktualnie robi tylko midrange'owe. No proszę spojrzeć. Powiedzcie mi, że to nie wygląda zajebiście. Że ja wyglądam jak czołg. Jak human fucking tank. A sobie coś uświadomiłem. Tylko że punktów nie będę cholera miał. Bo za 5 punktów jest akrobatyka do wzięcia w Khorinis. Damn. Damn, bruv. Zobaczmy damage. Damage check. Po 5 mi odbierają. Po 5. Czyli totalny lajcik. Już można, że tak powiem, z palcem w nosie sobie jedną ręką na totalnym chillku. Oczywiście z jaszczurami. Bo nie zrobiłbym tego tam z polnymi bestiami w tle. Z pełzaczami polnymi, bo mnie zatruwają. Bez i chodzi jak totalny chad. No. I to będzie na tyle. Postać wydaje się być dopierdolona troszeczkę, także trzymajcie się gorąco i siła z wami.